Karol Nawrocki, który zdobył pięćdziesiąt i osiemdziesiąt dziewięć setnych procenta poparcia w wyborach prezydenckich, spotkał się z mieszanymi reakcjami społeczeństwa. Według sondażu S W Research dla R P kropka P L trzydzieści dziewięć i pięć dziesiątych procenta Polaków ocenia jego wybór pozytywnie, podczas gdy czterdzieści jeden i siedem dziesiątych procenta ma zdanie negatywne. Obojętność wyraziło osiemnaście i osiem dziesiątych procenta respondentów. Najwięcej pozytywnych opinii pochodzi od osób z wykształceniem podstawowym i zawodowym oraz mieszkańców wsi i małych miast. Kobiety częściej niż mężczyźni oceniają wybór negatywnie. Nawrocki uzyskał drugi najlepszy wynik w historii wyborów prezydenckich w Polsce, zdobywając ponad dziesięć milionów głosów. Różnica między nim a Rafałem Trzaskowskim wyniosła trzysta sześćdziesiąt dziewięć tysięcy czterysta pięćdziesiąt jeden głosów, co jest najmniejszą różnicą w historii wyborów prezydenckich w trzeciej Rzeczypospolitej Polskiej. Nawrocki obejmie urząd prezydenta szóstego sierpnia, a jego kadencja potrwa pięć lat. Czy jesteście zadowoleni z tego wyboru? Piszcie!
Chcesz więcej? Kliknij obserwuj i bądź na bieżąco.